Cześć, z tej strony Katka Vlog i dzisiaj jest ze mną Ola.
Hej.
I dzisiaj jest Calling People Challenge. Muszę wam wytłumaczyć, bo napisałam was, zmyliłam was, że będzie z Teodorem, ale ja z piątku do niedzieli byłam w Słupsku. A jak wiecie, jest szkoła, więc nie mogę tam zostać cały tydzień, bo chodzę do szóstej klasy i tak to jest, więc mieliśmy to nagrywać pół godziny przed moim wyjazdem, ale że długo czekaliśmy na numery i mieliśmy ich tylko 3, a przez te kilkanaście godzin uzbierało się aż ile numerów?
54.
Aż 54, więc
Jest mała różnica.
<laughs> jest mała różnica. Więc dlatego nagrywamy z Olą i będziemy dzwonić z numeru prywatnego, bo nie mam niestety zamienionej karty, więc jeżeli ktoś nie odbierze po prostu z numeru prywatnego, to trudno.
To trudno.
<laughs> Nie mówimy nazwiska. Dzwonimy do Huberta. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozmawiamy z panem Hubertem.
Tak.
Chciałam się zapytać pana, jesteśmy w studiu nagrań i jest casting i chciałyśmy się pana zapytać, czy chce pan wystąpić w castingu na Top Model?
Tak.
Dobrze, a wie pan, z kim rozmawia? Nie?
A po co mi się wiedzieć?
A wiesz, komu podawałeś swój numer?
No.
No komu? Wczoraj?
No ale no jak już... Coś... A komu mogłem?
A nie wiesz, kto z tobą rozmawia?
Kadyka.
Kadyka! <laughs> Tak, zgadłeś. Chcesz pozdrowić widzów?
Nie, dziękuję.
No dobrze, nara.
Nie, dziękuję.
Teraz dzwonimy do Michaliny.
Dzień dobry, czy mogę rozmawiać z panią Michaliną K?
Tak.
No bo jest taka sprawa, ponieważ doszła tutaj, tutaj z tej strony jest Anna Wyspiańska. Ja chciałam powiedzieć, że dzwonię z policji, bo tu doszła taka skarga. <laughs> Taka skarga doszła na panią, że pani coś ukradła panu Hubertowi Drozgowskiemu.
Katka Vlog?
<laughs> Cześć!
Już nie mogłam.
Cześć, właśnie nagrywam z Olą, niestety nie nagrywam z Teosiem, tak jak obiecywałam.
Już nie mogłam dłużej wytrzymać.
No i co tam u ciebie słychać?
Dobrze, właśnie siedzę przy historii.
Tak, no to widzisz, my też jutro mamy historię. I dwie na dodatek.
Dwie! Bo jest zastępstwo.
Wow.
No dobra, a chcesz pozdrowić widzów?
No tak, pozdrawiam wszystkich widzów Katki.
Jej, <laughs> dzięki!
To pa!
No to papa.
Pa.
Dobra, teraz dzwonimy do Oliwii.
Tylko czy odbierze. Dobra, nie odbiera. Lecimy dalej. <laughs> Teraz Dawid.
Ale szczęście o tej godzinie jest w szkole.
No coś tam, 16.
Ano. No póki zajęcia tylko
Mhm, tak.
to i później od później trochę ci dzwonią. No cześć, a czy dzień dobry, tylko jeden numer do mnie dzwonił. No już za późno, nieważne. Nie odbiera.
Nie odbiera.
To od razu możemy powiedzieć, że Oliwia i Dawid będą żałować swojego.
No, dzwoń.
Ja?
No.
Teraz.
No dobra, dzwonię. Dzwonimy do Ines. No. Nie szaleść kartkami. Mhm. Odbierz, Ines. Wierzę w ciebie.
Tutaj 8, 8, 7.
Dobra, wolę nie. <laughs> Teraz do Oliwii. Może nie odbierają przez numer prywatny.
No.
Halo?
Dzień dobry, tutaj Radio Z.
Dzień dobry.
Wygrałaś samochód. Za 5 minut przyślemy do pani go pocztą. Halo? Pani Oliwio.
Tak, wiem, że to ty.
Czyli? Bo nie rozumiem. Kto?
Wiem, że to ty, Katka Vlog.
No. To ja. Nagrywamy teraz.
Chcesz pozdrowić widzów?
Chcesz pozdrowić widzów?
No.
No to pozdrawiaj.
Pozdrawiam wszystkich widzów.
Jej!
I ciebie.
O, dziękuję. I jest ze mną Ola jeszcze. Hej!
Ja pozdrawiam też Olę.
Dzięki.
Dzięki wielkie. Jesteś osobą, która w końcu odebrała, bo dzwoniliśmy dopiero do dwóch osób. Które odebrały, nie? No i masakra. Dobra, to trzymaj się. Dzięki. No papa.
Pa.
Dzwonisz teraz do tej Kany. Do Kany dzwonisz.
Dzień dobry. Chciałam się zapytać, czy rozmawiam z Kaną?
Tak, Nikola, rozmawiasz ze mną.
No cześć, Nikola.
<laughs> Co ty jesteś, Nikola? Nie musisz mnie wrabiać.
Przepraszam, ale tu jest pani Kasia i pani Ola.
A pan Max jest?
Nie wiem, chyba ktoś się pomylił, chyba podał numer na Facebooka Katki Vlog. I teraz do ciebie dzwonię.
Ha, okej.
Ale też może być Nikola, jak chcesz.
Ja dobrze zostało bardzo pewnie głosy, a Nikola z nimi nie nadajesz.
Co?
Halo?
Jeszcze raz?
Coś zacinasz?
No i co powiesz? Pozdrowisz widzów?
Jeszcze raz, tak?
Co?
Co?
Co? Chcesz pozdrowić widzów?
Tak, bardzo.
Jej! Jesteś chyba z piątą osobą, bodajże, która odebrała. Więc to pa!
Okej. Dobra, idę. Pa.
Dobra.
Dzień dobry, czy ja rozmawiam z Magdą?
Czego chcesz?
A kto mówi?
No Magda.
No bo jest taka sprawa, ja tu dzwonię z dyrekcji, ponieważ szkoła mi powiedziała twoja wychowawczyni.
O tak. Kasia! Jezu, Kasia!
Jaka Kasia?
Kasia!
Chciałam powiedzieć, że dzwonię ze szkoły, ponieważ ty twoja pani mi powiedziała, że nieładnie się dzisiaj zachowywałaś na lekcji.
Kasia!
Tak, Kasia.
Jezu, wiedziałam!
To mówi akurat Ola, ale ja teraz jestem.
A ja tak myślę, Jezu, jakiś numer ciągle dzwoni.
<laughs> Ciągle?
No, wiesz, się wkurzałam, jak pierwszy raz zadzwoniłaś.
A ja...
Że numer prywatny.
Aha, no. No widzisz.
Chcesz pozdrowić fanów?
Tak, pozdrawiam wszystkich, którzy to oglądają.
Jej, dzięki. No to pa.
Pa.
No pa.